A ja się loguję na główne konto, bo jakby jak nie pokażę tego, to zapewne będą mnie zgłaszać, znaczy będzie mnie ta osoba zgłaszać, ale wiecie. Po konkursie lukowym zrobię wam jakąś, nie wiem, bitwę o konto czy kalambury, to już wy wybierzecie. Tak, możecie się przebrać, za co chcecie. Jak to nie działa link, no to już wysyłam jeszcze raz. Proszę bardzo. O! Ty, wbijam 23 level, OMG! No przyznaj się, czemu usunąć dis. To nie był dis, bo ja disa nie nagrywałam, a po prostu stwierdziłam, że usunę to i tak wyszło. Wow, no i w ogóle jak ja wbijam 23 level, dobra. No proszę bardzo, pokazuję mój magazyn Fame. Czy... Co tu się stało? Poczekajcie sekundę. Ja tego filmu nawet nie mogę włączyć. Dobra, zgłaszaj się, ja w ogóle teraz to zauważyłam, jakby wytyfy. Dobrze, zgłaszaj się, proszę bardzo. Jakby mam na to wywalone.